Byłem wczoraj na giełdzie, zakupy sobie zrobiłem, no. No, kupiłem sobie taką dyskietkę fajną do gry. No, jestem
Zadowolony.
fajnie, elegancko, superańsko.
To superańsko.
No, lubię takie coś fajne motory. Kupiłem sobie jeszcze takie fajne perfumkę. Ach, fajna perfumeria. No, elegancko, teraz jak, teraz jak pojadę do dziewczyny, to elegancko będę pachniał, no. No, dziewczyna będzie...
Zadowolona, no.
Wszędzie jestem rozchwytywany, no. No.
Te dziewczyny mnie lubią. Lubią ze mną porozmawiać. Te...
Na różne tematy.
To są moje zakupy. Kupiłem wczoraj na giełdzie perfumy, tego grę kartridża kupiłem, no wczoraj. Fajnie, superancko, elegancko będzie, no.
Zatańczyć,
Sony musiałem tylko być ready, żeby żyć się. To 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 chceć, żyć, całe to wystys, może być, albo być.
pośmiać się, pożartować i jest na zicher, jest na zicher. No, jestem
Zadowolony.
z tej perfumy.
Elegancka perfumka, kupiłem sobie na giełdzie i teraz
Kolejna randka będzie na zicher.
Jak się psiknę tą perfumą, to a,
na zicher.
jazz, fajny jazz. Wiesz,
Dziewczyny to lubią.
dziewczyny to lubią.
Dziewczyny to lubią takie komplementy. Jak facet jest fajnie ubrany,
Fajnie ogolony.
Fajnie uśmiechnięty.
Dziewczyny to lubią.
one zawsze są takie
Radosne.
fajnie.
Wiesz, brak odwagi, no. Ja po prostu tam
To tu, to tu. I krótko i na zicher. I krótko i na temat, nie?
No i teraz tego jestem zadowolony, że
poznałem taką dziewczynę fajną.
Do niej jak pojadę, to ja jadę elegancko. Fajnie, jak trzeba. Kulturka musi być.
perfumkę mam fajną, to teraz jak popsikam się, to
To mnie dziewczyna nie pozna.
Jeszcze jak fajną, jeszcze sobie taką fryzureczkę robię, to och,
Och.
fajnie na zicher będzie, drodzy widzowie, no. Także widzicie, drodzy moi widzowie. Także drodzy widzowie, widzicie, drodzy moi widzowie, no. Także wiecie, i dzień zleci, no.
Dzień zleciał. I będzie okej.